Witajcie! Dziś chcielibyśmy Wam przybliżyć asortyment, który posiadamy w ofercie Dziewczyna od Paneli. Zatem zacznijmy od paneli. Posiadamy panele standardowe, panele wodoodporne w wersji AquaBlock i Aqua Zero, panele winylowe w dwóch wielkościach, w wąskiej i w szerokiej desce, listwy M D F w dekorze, jak i białe, listwy plastikowe z dodatkiem elastanu w trzech wielkościach i listwy ze spienionego P C V, listwy wodoodporne. Posiadamy również szeroki wybór podkładów pod panele, nadających się do ogrzewania standardowego, jak i pod podłogówkę. W ofercie posiadamy również lamele ścienne w trzech rozmiarach: dwadzieścia dwa na siedemdziesiąt, trzydzieści na czterdzieści i szesnaście na trzydzieści. A razem z dekoralem pomalujemy Wasze wnętrza. Posiadamy szeroki asortyment farb w kolorach, jak i również biały. Dodatkowo wałki, kuwety, pędzle. Zapraszamy!